Analizowałeś również takie zainteresowanie sprawami rodzinnymi, a masz taki ogląd, jakieś swoje doświadczenie co do tego, jak, jak te mediacje mogą w sposób realny pomagać w sytuacjach konfliktów rodzinnych, czy?
No, prowadziłem jakieś tam mediacje rodzinne w ramach którejś tam kampanii Pogódźmy się na święta i powiem, że po jednej, po, po której nie doszło do, do zawarcia ugody, to była córka z rodzicami, konflikt taki bardzo ostry. Yy, myślałem, że po prostu no, to jest jakaś porażka, bo to chyba nawet była pierwsza moja mediacja.
Mhm.
Natomiast jak po dwóch miesiącach zadzwoniła do mnie pani z ośrodka pomocy społecznej i powiedziała, że ona bardzo przeprasza, ale ona się musi spytać, jakim cudem ci ludzie rozmawiali ze sobą cztery godziny i jeszcze wypracowali jakieś tam propozycje, które, z którymi teraz do niej przychodzą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc samo to powiedziała, że nikomu wcześniej nie udało się, po pierwsze, żeby oni się wysłuchali, a po drugie, żeby pojawiły się jakieś tam nowe propozycje w ich, w ich konflikcie.
Mhm.
Także samo to pokazuje, jaka jest siła mediacji. Ona nie zakończy każdego konfliktu, natomiast na pewno nie zaszkodzi i, i, i coś daje tym ludziom, że oni widzieli, że mogą, mogą się wysłuchać i że no, są zmuszeni, zmuszeni, nie zmuszeni, no wysłuchują się.
Jest taki opóźniony efekt, że ludzie nawet jak na spotkaniu mediacyjnym mówią coś, to wcale nie znaczy, że będą wiernie trzymali się tego oporu później, prawda?
Tak.
Bo potem wracają i może myślą, że i tak nie ma innego wyjścia.
Znaczy następuje refleksja. Oni musieli, on, znaczy oni wysłuchują tej drugiej strony i to jest coś niezwykłego, bo oni pomimo tego, że już słuchali tyle razy, to tutaj w mediacji oni słuchają, no i muszą cierpliwie wysłuchać bez przerywania.
Mhm.
I myślę, że to jest niesamowity efekt i no i później refleksja sama przychodzi.
Ja mam taką historię, którą teraz właśnie na, na bieżąco śledzę. Y, wiadomo, że nie jest tajemnicą, że jakoś jestem szczególnie krytyczny w stosunku do otoczenia ludzi, którzy zajmują się mediacjami, a niekoniecznie nabyli kwalifikacji. Jedna z pań opowiadała mi, że po mediacji z, konflikt z mężem zaostrzył się. I kiedy powiedziałem jej, jakie to proste, po dłuższej rozmowie, gdy mówiła, że się nie da, zadzwoniła do mnie dzień później i powiedziała, no skoro to takie cudowne, to może dobrze, spotkajmy się w takim razie z moim adwokatem, przeanalizujmy to. Ja mówię, nie, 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 nie ma żadnej potrzeby spotykać się z adwokatem, daj mi namiary do drugiej strony. No więc rzeczywiście jest to taka dojrzewalnia. Kiedyś pracowaliśmy ze środowiskiem, które zaoferowało szkolenie w regule Dojrzewalnia Róż. Bardzo mi się spodobała ta nazwa. No, dotyczy to środowisk kobiecych. One ten, ten okres transformacji wykorzystały i też z pasją obserwuję, jak fajnie kobiety potrafią wspólnie coś robić. Natomiast na wspólne, współczesne czasy myśmy wymyślili Zaczarowanych na M.
Czyli to jest może formuła, która też powoduje, że właśnie jest taka pasja, o której ty mówisz, taka radość, która pojawia się później. Chyba z czasem, jak człowiek to wie, to z większą swobodą podchodzi do, do tych mediacji. Wcale nie chodzi o to, żeby koniecznie na siłę ludzie mogli, musieli podpisać ugodę. Ale jeśli dostaną coś do ręki, to na pewno wracają później z dużą satysfakcją. I ze spokojem będą dalej żyli. Tyle życia przed nami. I jak na tym moście, zamiast oglądać się na to wszystko, co za nami, to warto przez taki mostek przejść, iść dalej, dlatego że jedną z życiowych mądrości, którą wykazał Jan Wodnik, to to, że czasu cofnąć się nie da.
Nie da się. A ile życia przed nami, to...
Najlepszego od nas zależy, jakiej jakości.
Ale ile jego jest, to już nie od nas zależy i trzeba naprawdę na jakość patrzeć. Że tyle życia, ile przed nami, tyle go trzeba dobrze wykorzystać.
No i sens życia, który lokuje nas w określonym myśleniu o tym życiu.